Cześć! Zobaczcie, jakie cacuszko udało mi się kupić od chińskich przyjaciół za dwadzieścia złotych. Przyjechało razem z wężykiem, diodową żaróweczką, która to podświetla, cyk, i takim trójniczkiem. Oczywiście jeszcze z instrukcją. Natomiast jest na tyle banalne podłączenie, że potrzebna nie będzie. A cóż to jest? No wskaźnik do ładowania turbo. Uniwersalny, ale u mnie będzie zamontowany oczywiście w smarcie. Jak będzie zamontowany? Ano mam taki niedziałający obrotomierz. W jego miejsce, w środek wstawię ten wskaźnik. Będzie cudownie. Całość trafi na deskę rozdzielczą. Dzisiaj podłączam to tak na szybko, żeby sprawdzić, czy działa. Jak będzie wszystko ok, to dopiero wtedy będę się męczył, żeby przepleść nie ten badziewny silikonowy, tylko jakiś lepszy wężyk pod dywanikiem, do przodu, pod deskę i tak dalej, i tak dalej. To już jest zabawa. Żeby to podłączyć na szybko, wystarczy chwila. Pokazuję Wam, gdzie to podłączyć. Podłączamy tak naprawdę gdziekolwiek, byle było ciśnienie i podciśnienie z kolektora. Najprościej tutaj w czujnik ciśnienia paliwa na listwie. Tu jest wężyk podciśni, który doprowadza podciśnienie, czy też ciśnienie. Wyciągam go, nieco przedłużam, zostawię oczywiście ten oryginalny, żeby w razie czego wrócić do tego, co było. Wpinam ten trójnik i w to miejsce z trójnika podpinam wskaźnik i będzie działało. Na próbę byle jak, ale gotowe. Jest wpięty trójnik, badziewny przewodzik. Oryginalne pudełeczko, w którym to przyjechało, nawet pasuje, patrzcie. Żadnej obudowy nie potrzeba, Chińczycy o wszystkim pomyślą. Odpalam to. No i podciśnienie działa. No coś tam działa, trzeba jeszcze przyobserwować. Na postoju naturalnie nie przekraczam zera, jeżeli chodzi o doładowanie, no ale to rzecz normalna. Ale patrzcie, jak ładnie można to zrobić. Pudełeczko do szuflady, wężyk tu obok fotela pasażera i jest pięknie. <laughs> Kilka dni tak pojeżdżę, zobaczę, czy to jest coś warte i czy faktycznie jest sens się bawić w taki dokładniejszy montaż.